Siemaneczko, witam Was serdecznie na kanale Świat Majstra. W dzisiejszym odcinku następna część, już nie wiem która z kolei, ale chyba z tego co dobrze pamiętam trzecia część z piły do cięcia drewna wbudowana w warsztat składany. Co mamy zrobione na tą chwilę? Na tą chwilę, jak już możecie zauważyć, wstawiona jest piła w warsztat, zamontowana jest tarcza do cięcia. Tutaj macie ten główny front zamontowany, płytę i włącznik do włączania tej piły. Tutaj, jak możecie zauważyć, mamy gwint prętowany, pręt gwintowany, sorki za pomyłkę, pręt gwintowany, a on służy do tego, żeby tarcza nam się podnosiła i opuszczała. Jak będziemy cięli drzewo, to tarcza nam się uniesie do góry, a jak przestaniemy ciąć, tarcza obniży nam się do dołu. Co do mechanizmu, to będzie to w następnym odcinku, ale na tą chwilę mogę Wam pokazać tylko, jak to wygląda. Wygląda to tak. O, a resztę dowiecie się w następnym odcinku. Także jak widzicie, tutaj piła została już zamontowana, już było pierwsze odpalenie. Tutaj Wam pokażę, w środku jest podłączona elektronika, elektryka, wszystko. O, tutaj macie tarczę zamontowaną, całość już zostało wszystko ładnie poskręcane. Tutaj widzicie następny kawałek mechanizmu do opuszczania i podnoszenia tarczy. Tutaj jest wycięty otwór do węża, do odkurzacza i tu trochę mi się oderwał kawałek tej płyty, więc zaszpachlowałem i muszę to zamalować. No i tutaj przyjdzie front też taki z zawiasami i na magnesy będzie otwierane, żeby można było tutaj się dostać, zobaczyć, jak coś się popsuje, bądź wymienić tarczę. No i co jeszcze tu przyjdzie? Tutaj będą wstawione w tą skrzynię, będą wstawione LEDy po to, żeby, bo jak tu widzicie teraz świecę z latarki czołowej, ale ogólnie jest tutaj ciemno i po prostu jak coś będę chciał tu zrobić, żebym miał tutaj widno.
I do tego podnoszenia i opuszczania tarczy, do tego mechanizmu, bo nie będzie to mechanizm, że będzie kręcenie kolbką, tylko po prostu będzie zrobione to elektrycznie. No i obok tutaj tego włącznika do tej piły będzie zamontowany włącznik do LEDów i tu obok będzie zamontowany włącznik, żeby się nam ostrze opuszczało i obniżało. No, zdradzę Wam już, jak to mniej więcej będzie trochę zrobione, ten mechanizm, ale nie do końca, resztę zobaczycie na następnym filmiku, więc Wam zdradzę pewną rzecz. A tutaj macie zgrzane ogniwa, bateria jest zrobiona, 12-woltowa i tu macie dalszą część do tego mechanizmu podnoszenia i opuszczania tarczy. Tak, to jak widzicie jest wkrętarka i ona będzie do tego wykorzystana, ale jak to dokładnie, co i jak będzie, to dowiecie się w następnym filmiku. Tak jak mówiłem, o, tutaj będzie włącznik do LEDów. O, będzie on zamontowany. Włącznik tutaj będzie do LEDów, będzie on zamontowany o tutaj i obok będzie zamontowany włącznik do podnoszenia i opuszczania tarczy. No, tak jak mówiłem, no schodzi to dość długo, bo to trzeba jedną rzecz przyciąć, przymierzyć, nie pasuje, to trzeba jeszcze raz, no i pomalować, to musi wszystko wyschnąć. Ja tak jak Wam mówiłem we wcześniejszych odcinkach, ze względu na to, że jest zima, to tu wszystko pomału schnie, no ale już jest dużo zrobione, także coraz dalej jest to ku końcowi. O, tutaj macie, jeszcze Wam nie pokazałem, ten blat, który będzie nałożony tutaj, jak tarcza będzie schowana, będzie nałożony ten blacik, <clears throat> żeby warsztat służył jako warsztat. Wiecie co? Żeby nie było, że tak po prostu mówię, że działa, więc Wam pokażę. Sekundka. No dobra, jestem z Wami z powrotem, więc patrzcie. Tarcza się kręci, jeszcze raz.
No i dobra. Także w tym odcinku to na tyle. Dzięki, że jesteście ze mną, że oglądacie, subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie i do następnego. Trzymajcie się, cześć.